Zapraszamy na start. Motocykl elektryczny Surron ultrabee. Z tego co kojarzę 86 kg wagi, 12,5 kW mocy. Jarek to instruktor nauki jazdy. Także jeśli chcecie, żeby ktoś za wami ganiał po mieście, tak jak Jarek po Poznaniu, także zapraszamy. Motocykle elektryczne też za nami stoją, a już nie stoją, już za późno, już pojechały. Bardzo fajna zabawa, cisza, spokój, nie przeszkadzamy nikomu w lesie. Jarek wykorzystuje wszystkie atuty motocykla. Wagę, to, że jest bardzo delikatny, wąski, może pojechać bardzo na slalomie. Wczoraj Kamil Krzemień jeździł tutaj swoje pierwsze GP8 właśnie na tym motocyklu. Osiągał czasy poniżej 29 sekund. Zaraz zobaczymy. W pierwszym przejeździe Jarek uzyskał czas minuta 25 454 i dostał jeszcze 3 sekundy kary. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Minuta 24 511. Gratulujemy. Czysty przejazd.